Czołem, Wojciech Krzyszczyk, gościu Saczykowa. Gumy Zander Pro marki Fox Rage 7,5 cm. Mam dzisiaj zamiar zapolować na fajne okonie w rzecznych warunkach. Większe rozmiary tych gum to oczywiście killer na sandacze, ale te mniejsze także, jeśli sandacz ustawi się na sieczce. Ja przede wszystkim liczę na okonie. Pierwsza rybka. Co tam mamy? Sandacz. Jest wielki. Ale jest... Aj, spadła ryba. Jest ryba. Nic. Tu mamy. Rzeczy też się zdarzają nad wodą. Dobra, poszedł leszczyk. O, jaki zaczep. Ojej. Już tam poczułem, że tam jakaś gałązka jest. Czegoś takiego <laughs> nie krali. Co ty sobie, kolego, myślałeś? Kolejny. Taki strzał miałem piękny. Tak dużo tych leszczy tu. Zderza ta guma pięknie. Odhaczamy. Taki niebieski foksik. I oks leci do wody. Piękna mała rybka. Natomiast urwałem tyle gum i złowiłem tyle leszczy, że to naprawdę cieszy. Leć, maluchu. Czasami są takie dni jak dzisiaj i to wcale nie znaczy, że ta guma jest kiepska, bo one są naprawdę rewelacyjne. Link podsyłam Wam w komentarzu, bo może będziecie mieli więcej szczęścia niż ja.